Rozpoczynam mały teścik termiczny Kulona siedemset dwadzieścia po naprawie przetwornicy, po mo-, po drobnej modyfikacji układu chłodzenia i zobaczymy, jak to będzie wyglądać przy takim dość dużym obciążeniu, prawie że maksymalnym, praktycznie maksymalnym. No i co, od razu się rzuca w oczy bardzo ciepły przewód ładowania przy takim prądzie ma czterdzieści stopni. Grzeje się podobnie, w podobny sposób płyta frontowa w miejscu między złączami. A mniej więcej w tym miejscu jest podłączony bezpiecznik zalutowany z tyłu płyty i w zasadzie nie da się tego obejść. Tu oczywiście nie ma jakiejś tragedii, bo to jest nawet mniej niż czterdzieści stopni. No ale tak sobie troszkę jest. Chyba troszkę widać parametry ładowania piętnaście i trzy dziesiąte wolta, czternaście amperów. Ten prąd to jest w tej chwili najważniejszy. Kulon siedemset dwadzieścia po małej modernizacji zasilania układu wentylatora. Jak widać, ma ten, y, wentylator oryginalny sto pięćdziesiąt miliamperów z zieloną jodełką. Jak wiadomo, na oryginalnej diodzie są problemy, przegrzewa się i to dość mocno. No to teraz sprawdzę, jak się będzie zachowywać dioda E S jeden D rekomendowana przez support. Przed chwilą była wstępnie uruchamiana, więc jeszcze lekko temperaturę niektóre elementy mają podwyższoną, ale to jest na poziomie dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem stopni i myślę, że nakieruję się mniej więcej tutaj na tą miejsce, na miejsce tych podejrzanych diod i zrobimy pierwsze uruchomienie na zimno. Wentylator nawet w pewnym stopniu troszeczkę pomaga ochłodzić się tej diodzie. Chwilka po uruchomieniu mamy już sześćdziesiąt stopni. Nie płynie żaden prąd do obciążenia. Jeszcze może momencik poczekam. Teraz, jak to mówię, jest ustawione napięcie dziewięć woltów. Temperatura spada, wentylator się wolniej kręci. Czyli myślę, że można na razie wrócić do pierwotnych ustawień szesnaście woltów. No i szesnaście woltów bez obciążenia. Jak widać, sama zmiana napięcia Czy to ładowania, czy w trybie zasilacza powoduje zmianę prędkości obrotowej wentylatora. No i trochę zmienia się temperatura tej diody. W małym przybliżeniu widać, że troszkę ciepła generuje sam tranzystor V T trzy. No i zespół tych diod V D dwadzieścia jeden, V D dwadzieścia, V D osiemnaście, ale nie jest ona jakoś specjalnie chyba najcieplejsza. No, wskaźnik jednak pokazuje na V D osiemnaście, czyli ta dioda zasilająca wentylator, oryginalny wentylator, grzeje się w tym zespole diod najbardziej. No to zobaczymy, co się stanie po podłączeniu dużego obciążenia. Odwrócenie wentylatora tak, aby dmuchał w zupełnie inną stronę niż płyta elektroniki, troszeczkę widzę powoduje wzrost temperatury tej diody. czternaście woltów, ponad prawie dwanaście amperów. No i powiem, że teraz najcieplejszym punktem wcale nie jest dioda. W obrębie koła jest około sto stopni, ale ta temperatura nie wskazuje już na diodę. Dioda raczej ma około sześćdziesięciu stopni. Tutaj się grzeje jakiś rezystor. Rezystor, który równolegle z innym kondensatorem jest połączony z tą główną diodą prostownicą, prostowniczą Schottkiego na główną przetwornicę. Także chyba fabryczna dioda E S jeden D jest ok. Temperatura diody D osiem, V D osiemnaście. Kiedy włożyłem diodę Schottkiego sto woltów dwa ampery S T P S dwa H sto A. osiemdziesiąt stopni ma bez obciążenia.
I o dziwo pod obciążeniem temperatura spadła do siedemdziesięciu. Jeszcze raz odłączę obciążenie. Troszkę rośnie, więc nie jest lepsza od tej wskazywanej przez Balsat. Szukamy dalej. Trzecia dioda prostownicza testowo S T T H jeden R zero sześć A, czyli taka sobie jeden amperek, sześćset woltów z czasem przełączania dwadzieścia pięć nanosekund. W trybie spoczynkowym zasilacza można powiedzieć. Dalej temperatura jest trochę wysoka, no ale zobaczymy, co, co się zrobi pod obciążeniem. Sytuacja podobna jak przy diodzie Schottkiego sto woltów dwa ampery, więc nie ma potrzeby tutaj wymieniać tego, co support Balsatu proponuje. No i ostatnie podejście na testowych diodach. Dioda Schottkiego jeden amper czterdzieści woltów S S czternaście. Dalej się jakoś specjalnie nie wyróżnia. Teraz obciążenie. Temperatura pod obciążeniem tutaj spada, tak jak w poprzednich przypadkach. No i powiedzmy ostatnie podejście modernizujące układ zasilania chłodzenia w Kulonie siedemset dwadzieścia. Dioda dwieście woltów, jeden amper, E S jeden D i startujemy na razie bez, na razie bez obciążenia. Temperatura spoczynkowa stabilizuje się mniej więcej około osiemdziesięciu stopni. Dam mu mocne ładowanie i spada. Być może przez dodatkową wentylację.
Ale chyba nie. Po prostu kształt impulsów zasilających wentylator zmienia się wraz z obciążeniem. Bez obciążenia one są bardzo wąskie, a wysokie, czyli takie szpileczki. Z dużym obciążeniem one się wygładzają. Więc jest dobrze, można, więc można już spokojnie sobie chłodzić, ładować. Nic się nie grzeje. Jedynie co sobie zobaczę jeszcze troszeczkę inne miejsca. Okolice diody prostowniczej podwójnej Schottkiego się grzeją, ale to jest około sześćdziesiąt stopni od dołu. Prąd ładowania tam przekracza dwanaście amperów, więc więcej się tu za bardzo nie zmieni. Okolica strony pierwotnej jest mniej więcej znana. Te rezystory osiemdziesiąt stopni to nie jest problem. Rezystory w, w, w źródle tranzystora kluczującego też są ok. No, widzę podobną sytuację jak w Kulonie osiemset dwadzieścia, czyli są dwa skupiska rezystorów, które się troszeczkę grzeją. Prawdopodobnie tutaj można by co nieco poprawić. Dobrze, układ chłodzenia opanowany. Mogę potwierdzić, że dioda E S jeden D nawet na tym bardzo wymagającym wentylatorze jest ok. No i jeszcze jedno sprawdzenie Kulona siedemset dwadzieścia. Jest nowa dioda, troszeczkę zmodyfikowane proporcje kondensatorów oraz jest wentylator brushless E F B zero sześć dwanaście M A o prądzie sto dwadzieścia miliamperów przy dwunastu woltach. No i zobaczymy, co tu się będzie działo na troszkę łagodniejszym jak dla tego Kulona wentylatorku. Temperatura widać jeszcze jakaś leciutka jest po lutowaniu, ale podłączam do prądu. W spoczynku, bez obciążenia, chyba około pięćdziesięciu stopni się ustabilizuje. Tak, dla przypomnienia powiem, że dla oryginalnego wentylatora sto pięćdziesiąt miliamperów z czystą zieloną jodełką było to chyba około osiemdziesięciu stopni. Pod obciążeniem było lepiej. Zobaczymy, co tu się stanie pod obciążeniem.
Znowu czternaście woltów, dwanaście amperów, czyli prawie że maksymalna moc. Jest jeszcze lepiej niż na oryginale. Z tym, że tutaj już widać pewne proporcje. O ile tamta dioda z osiemdziesięciu mniej więcej spadała z temperaturą do sześćdziesięciu, tak tutaj chyba z pięćdziesięciu rośnie do sześćdziesięciu paru. Zobaczymy. Faktycznie bez obciążenia temperatura spada. Tylko że ta temperatura siedemdziesiąt stopni to wcale nie jest temperaturą diody. Grzeje się okolica diody prostowniczej. Dioda V D osiemnaście w tej chwili ma około czterdzieści stopni, więc tu jest zielono, jak na tej planszy. Także w obwodzie zasilania wentylatora jest zimno. No to dobrze, operacja jest, powiodła się w stu procentach. W środku widać, że jest troszkę kolorowo. W takiej tonacji tęczy wydaje mi się, że troszkę lepiej widać te najcieplejsze punkty. No i co tu można powiedzieć? No te rezystory, podobnie jak w Kulonie osiemset dwadzieścia, mają trochę temperatury. sto czterdzieści stopni. Co prawda maksymalna temperatura pracy tych rezystorów jest troszkę większa. No ale to już jest tak blisko granicy. Tranzystor strony pierwotnej ma pięćdziesiąt parę stopni, więc nie ma się tutaj co obawiać o temperaturę went-, y, radiatora. Ja ją teraz dotykam w zasadzie rękami i autentycznie tu nie może być dużo, bo nie, nie parzy, jest leciutko ciepłe.
Z jednej strony radiatora, strony wtórnej się coś grzeje, ale to wcale nie jest chyba dioda. To jest jakiś rezystor. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale dioda prostownicza raczej tutaj ma około dziewięćdziesięciu stopni. Dotykam sobie radiator i ten radiator jest znacząco cieplejszy niż strony pierwotnej, ale dziewięćdziesiąt stopni to wydaje mi się, że i to na samej diodzie nie jest problemem. Na radiatorze będzie tutaj wyżej mniej. Same rezystory bocznikowe się tak bardzo nie grzeją, bardziej troszeczkę w okolicy przylutowania do płytki. I czy ja wiem, czy tu jest sens walczyć o dwadzieścia stopni na przykład na radiatorze? Zaraz zobaczę, co się stanie bez, bez obciążenia, bez ładowania. Temperatura mocno spada, szybko spada. Ponowne podłączenie akumulatora i dioda się nagrzewa. Ale to jest poniżej stu stopni. Grzać się musi, bo musi być wymiana energii między powietrzem, między otoczeniem a radiatorem. Nie może być inaczej, inaczej się ciepło nie wymieni. Blisko dziewięćdziesięciu stopni na samej diodzie. Więc nie jest dużym, myślę, problemem. Wentylator, większy wentylator, wymieniony wentylator raczej sobie z tym poradzi.